Nie wkurwiaj mnie! Nie! Nie! Nie chcę się kurwa grać tą grę! Wychodzę z tej gry, ja pierdolę! Dlaczego kurwa?
Drewniana Dywizja.
Że nic nie dostaję, nagle wchodzę i...
Nie, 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 nie. Chodź, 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 chodź.
Oni mogą barona chyba robić.
Wizję niezłą.
Wow.
Ale się spałeś, Timoszenko. Co mnie przybiegłeś?
Wow.
Mówię wam, że ja nie dostaję obrazu.
Cicho, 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 już. Cicho, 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 już, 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 już.
Chociaż...
Co nie?
Żarcik, żarcik, dawaj.
Dawid, nie pomyliło ci się?
No. Dawid, nie pomyliło ci się, 500 pingu. Może trochę byś coś przestał grać, co?
Żarcik. Przecież kobiety są super. Mają W ogóle.
Co są?
Cyce mają i wygiely.
<laughs> O, Wąs wymienił wszystkie zalety.
Myślałem, że to Morgana w dżungli.
Człowieku! Co ty śpisz?
Gdzie? Gdzie?
Mam erkę.
Ty, czym ty zadałeś tej Lulu tyle? Mogę wiedzieć? Ale to znaczy mówiłem do Timoszenka.
Peta, peta, peta. Nie mogę.
To? Hop, stary.
Jaki kolor kojarzy nam się z nazistami?
Zobaczyć takie zjawisko.
Ziomek, u nich ostatni ziomek chyba jest dziewczyną. Bo jest do niczego.
Aha.
O nie.
<laughs> Haha.
O.
Bo jest szmatą.
Uuu.
Oj, oj, oj.
Żartowałem, żarcik, żarcik.
A, żarcik. Nie, no jak żarcik, no to nie, no to da.
Tutaj mamy kilo jeszcze.
Nie, ja nie mam erki, ja bez erki jestem bezużyteczny.
Ale ja mam erkę.
Dobra, idę tu.
Lecisz, lecisz.
Ja bez erki jestem jak kobieta. <laughs> Ale dzisiaj feminizm leci ostry, od rana.
Masz na chusteczka?
Nie możesz.
A jak jestem głodny. Biorę sobie chusteczkę, wyrywam kawałeczek, no i wpierdalam to.
Powtarzaj. Już śmierć. To wszystko jest ustawione.
Nie ufaj nikomu.
Zacząłem sobie.
Sygnał spoza ekranu? Co to kurwa jest? Nie, chłopaki, ja nie grałem 2 tygodnie w Lola, więc nie wiem, co się dzieje.
Ogólnie to dodali komunikację głosową pod F.
Siema pedały. Aha, <laughs> kurwa. Czemu ja to zrobiłem? I naprawdę myślałem, że to jest prawda.
Nie, no nie, kurwa.
Nie, naprawdę.
Nie, Nie.
ja myślałem, że to jest prawda.
Solo czy solo?
A jak nie, ja chcę te jakieś te nowe weź, te Krakena chcę.
Nie, gramy solo czy drużynowe?
Pograjmy drużynowe, żeby Sayonara nam pomógł.
Dobra.
A my mu przeszkadzali.
Dlaczego nie Krakena? Zagrajmy Krakena, to jest nowe coś.
Dajmy się Kraken.
Kurwo jebana. Hefajstosie jebany.
Pamiętaj, że Hefajstos jest
Wyjdź kurwa z kuźni, bo już tam jebie.
Pamiętaj, że Hefajstos jest bogiem, a Kraken to jakiś marny potwór.
Nie. O, co? Co?
Co tutaj
Okej. Trochę opóźniona reakcja, lekko. Co było?
To chyba jakaś dziewczyna była opóźniona, nie?
O,
Jakaś dziewczyna jest do niczego.
czyżbyś sugerował, że dziewczyny są gorsze? Zgadzam się.
Tak, są.
<laughs>
Co?
Nic, podzielam pana opinię.
Dobrze.
A o co panu chodzi?
Zgadzamy.
Się konstruktywnego nie nauczyć, tylko o budowie dżdżownicy.
A wiesz, że za budowę w sumie nie wiem czego? Idę. Jak przeżyjesz, to ci pomogę.
Znam budowę psiochy twojej mamy, wiesz? Ty masz tak się składa <laughs> akurat.
Ale ty w śniegu. Ja tam nie idę, pamiętaj o tym. Wiesz co? Tak szczerze mam wylądową mida. Ja wiem, że jak będę go kołoć Ryze'a, to Ryze gówno będzie robić. Ja sobie po prostu... Ja pierdolę, nie, jak to wygrasz, to mi się kurwa... Nie.
No i opowiadam pierwszy żart. No tak bardzo, on był tak dobry, chyba właśnie o ten o policji opowiedziałem. W sensie jedzie czarny i cygan i kto poradzi samochód. No i nagle słyszę z sali pytanie, ale dlaczego?
Pyta.
Pyta.
Lol.
Po obiadrze. Po obiadrze.
A, o wiatrze też opowiadałem.
Wiadro?
Też było, ale dlaczego? Czym się różni murzyn od wiadra z gównem? Wiadrem. Też było pytanie, ale
Dobra, co łączy Mini Majka i kibiców FC Barcelony?
Mamy małego chuja. Dobra.
Są kurwami.
Dlaczego to zrobiłeś?
Mamy smoka najważniejsze, uff.
Co się stało, że on się zabił po grze?
No, trochę tracimy.
Jak tam?
14.
Aha.
Dobra, weźmy, wyjdźmy już.
No już możemy wyjść.
Idźmy kurwa z całej gry.
Nie, jeszcze jedna, jak teraz przejdziemy, to już nie wychodzimy.
Ale my jesteśmy słabi, Jezu.
Jak my zaczynamy na ostatnim miejscu.
Nie. To nie my jesteśmy,
Wiemy pałę, taka jest kurwa prawda.
to nie my jesteśmy, to nie my jesteśmy słabi, to oni są po prostu lepsi.
Ciągamy kutonga.
Nie no, tak teraz to ta, teraz to przekonałem.